Cześć kochani, nazywam się David Gaboriaud i pozdrawiam Was serdecznie z mojej kuchni. Razem z Almette zapraszam na program Zostań w domu z przyjemnością. Będę się łączyć online z moimi znanymi blogerkami i wspólnie, każdy u siebie w domu, będziemy gotować pyszne i zdrowe danie. Pokażemy Wam, jak spędzić ten czas pożytecznie, zdrowo i z przyjemnością. Cześć Natalia, miło Cię zobaczyć.
Cześć Dawid.
Co słychać?
W porządku, super, co u Ciebie?
A słuchaj, wszystko w porządku, w domu, gotuję.
No ja też nie narzekam na nudę, teraz mam więcej czasu, więc mogę spokojnie oddawać się swojej pasji, no jaką jest gotowanie.
No to fajnie, słuchaj, będę miał na Ciebie bardzo fajny patent na to, żeby nie marnować zioła, które mamy często w lodówce. Mówię o pietruszkę, mówię również o koperek, o kolendry, o dymkę. Mam na tutaj patent na to, żeby je wykorzystać i zrobimy z tego pesto. Wspólnie, ty u siebie, ja u siebie. I ten pesto podajemy go ze spaghetti i z serkiem Almette śmietankowym.
Idealnie na wolny czas w kuchni.
No to petarda, zaczynamy. Więc tak, Natalia, to jest mega proste. Najpierw bierzesz zioła, które masz w lodówce. Może być pietruszka, koperek, kolendra, dymka. Zależy co masz i co lubisz. Szykasz je grubo, wrzucasz do miksera razem z ząbkiem czosnku, solą i oliwy z oliwek. Blendujesz na jeden litr pesto. Skrapiasz na koniec sokiem cytryny do smaku. Możesz to wymieszać z ugotowanym makaronem i serkiem Almette śmietankowym. Hej, widzimy się? O, ale piękny makaron.
Cześć, chyba, chyba dobrze, zobacz.
Wow, ale super. Zielony, idealnie. Solidna porcja, ja troszeczkę skromniejszy.
Smacznego.
<laughs> Bon appétit, smacznego i co? No i degustujemy. <laughs> Dziękuję.
Super. Pyszne.
No słuchaj, bardzo dziękuję za to, że, że zrobiłeś ten, ten przepis, jest mi niezmiernie miło. I też pamiętaj o tym, żeby właśnie zioła, jak już je kupujesz, zawijać je w mokrą ściereczkę lub papieru ręcznikowego i wtedy one w lodówkę spokojnie przez kilka dni będą się trzymać świeże, a jak będą trochę zwiędłe, trochę padnięte, to wtedy robimy pesto. Dziękuję kochani, że byliście z nami i mam nadzieję, że nasza wersja pesto będzie Wam smakowało. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku Zostań w domu z przyjemnością, na które serdecznie zapraszam razem z Almette.